Dwunastu radnych było przeciw, a dwóch wstrzymało się od głosu.
To głosowanie to jedno z kilku, jakie radni Mszany Dolnej musieli głosować na dwudziestej trzeciej sesji Rady Miasta. Żadna inna uchwała nie wzbudziła tyle kontrowersji i dyskusji, co ta związana ze sprzedażą prawie szesnastoarowej działki przy ulicy Orkana.
Takie wrażenie, że to jest na takiej zasadzie, że nas się szantażuje, że my na przykład musimy teraz coś sprzedać.
Nie w tej, to w następnej kadencji.
No nie, to tak, tak się nie powinno robić, bo to wygląda na to, że, że tak jakbyśmy byli, że tak powiem, zmuszani, no nie rozumiem teraz.
Jest to również najbardziej atrakcyjna działka w Mszanie Dolnej, której jeszcze nie sprzedano,
Szczerze mówiąc.
W imieniu całej komisji, że opinia komisji
argumentował z kolei przewodniczący Komisji Rozwoju Przestrzennego i Gospodarki Mieszkaniowej Andrzej Dudzik.
nie jest ta działka do sprzedania, musi zostać, bo mieszkańcy nas jako radnych by już tak rozliczyli, że, że nie, nie, byliśmy, nie mielibyśmy się co po co nawet pokazywać, ani w ogóle startować w jakichkolwiek wyborach.
Głosowałem przeciwko. Mi się wydaje, że sprzedać zawsze możemy, jeżeli będzie taka potrzeba, a na razie nie ma takiej potrzeby w mieście, nie jest konieczność sprzedaży tej działki.
Czy był pan zaskoczony, że radni głosowali przeciwko sprzedaży tej działki?
Nie. Nie, nie, nie liczyłem na to, że zmienią opinię od momentu, kiedy myśmy projekt uchwały czy projekt sprzedaży tej działki przy ulicy Orkana przedłożyli pod, do opinii przez Komisję Rozwoju Przestrzennego, więc wiedziałem, że temat jest bardzo trudny, ale decyzja, tak jak w każdej innej sprawie, należy do Rady Miasta, nie do burmistrza, więc nie będzie sprzedaży. Póki co nie będzie sprzedaży tej działki.
A, dla- a dlaczego w takim razie chciałby pan tą działkę właśnie teraz sprzedać?
Ja nie mówię, że w tym momencie, natomiast w październiku w założeniach budżetowych Rada Miasta przyjęła, iż ze sprzedaży mienia komunalnego osiągniemy kwotę ponad dwóch milionów. Ktoś dzisiaj zarzucił, że nie było konkretnie numeru tej działki, że są inne działki. Więc jeśli ta kwota zostanie osiągnięta, to przecież nikt nie będzie na siłę dążyć do tego, żeby radnych przekonywać, że trzeba tę działkę sprzedać. Natomiast no, dyskutowałbym z argumentami, że nie są zabezpieczone, że nie zabezpieczamy tego terenu pod ewentualną rozbudowę, skrzyżowania, przebudowę, budowę ronda. To jest nieprawda.
Szacuje się, że działka ta jest warta około dwóch milionów złotych.
Opinie mieszkańców są takie, żeby tej działki nie sprzedawać, żeby ona została, bo, bo no niestety jest to działka bardzo atrakcyjna. Urząd już po prostu sprzedał działki na, na komunalnej, także już wystarczy, trzeba to zostawić.
Tradycyjnie już radni rozmawiali również o służbie zdrowia.
czternastego kwietnia tego roku odbyło się zebranie, na które została zaproszona pani Ania, pana, pani kierownik Ośrodka Zdrowia, pani Anna Majszak i zaproszeni goście. I tematem tej rozmowy Była dyskusja na temat dalszego funkcjonowania ośrodka zdrowia. No i oczywiście cieszy nas, że udało nam się dojść do porozumienia z panią Anią Majszak, z kierownik ośrodka, i nawiązać współpracę z nią przede wszystkim. No, efektem tej, efektem, czego efektem na dzień dzisiejszy jest otrzymanie kontraktu na opiekę kardiologiczną, ginekologiczną oraz perspektywy dalszego, dalszej modernizacji, rozwoju ośrodka zdrowia.
Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.